Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą po dłuższej przerwie o uczciwości. Czy warto być uczciwym w życiu? Jak później ta uczciwość przekłada się na konkretne akcje, które będą Ciebie dotyczyć? Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Postanowiłem Ci dzisiejszy temat podzielić na trzy podstawowe części, czyli uczciwość w związkach i również dotyczyć to będzie relacji z innymi ludźmi, uczciwość w biznesie, w finansach, we wszystkich rzeczach materialnych oraz również uczciwość wobec ciebie samego. Zacznijmy od pierwszego tematu, czyli uczciwości w związkach, w relacjach z innymi ludźmi. Czy to się opłaca, czy to w ogóle w życiu popłaca, czy do nas ta uczciwość później wróci? Jak to wszystko wygląda? Ja ci powiem z mojego doświadczenia życiowego, że <laughs> uważam jak najbardziej oczywiście, że uczciwość się opłaca i te reguły, które dotyczą zarówno właśnie uczciwości w biznesie, w związkach wobec innych ludzi, czy w przypadku nawet relacji z innymi ludźmi, czy, czy jakichś spraw związanych z finansami, zostały mi wpojone bardzo dawno temu, myślę, przez moich rodziców, przez moją babcię. Po, po, po prostu wychowywałem się w takim środowisku, gdzie ta uczciwość była jedną z najważniejszych rzeczy. Moi dziadkowie w czasach swojej młodości, mój dziadek walczył w, w A K, później byli ścigani przez hitlerowców, przez Rosjan i tak dalej, więc wychowywali się w czasach, kiedy człowiek nie miał za wiele. Bo nie miał ani wykształcenia, moja babcia nawet nie skończyła podstawówki, nie pamiętam ile tych klas miała i w tamtych czasach ludzie no, nie, niewiele mieli do stracenia, nie? Nie mieli swojego, swojej ziemi, swojego domu, swoich rzeczy materialnych, jakiejś wiedzy, więc dużo bardziej, wydaje mi się, cenili sobie rzeczy takie jak honor, jak właśnie uczciwość, jak tu w Azji nazywa się to posiadaniem twarzy, nie? Czyli można stracić twarz, lose face. I, I właśnie no, oni na to stawiali bardzo duży nacisk i myślę, stąd też wynikało również to moje wychowanie, w którym właśnie była bardzo duża dawka takich rzeczy związanych z moralnością, z byciem uczciwym właśnie wobec innych ludzi, wobec też w związkach czy, czy w kwestiach finansów. W dzisiejszym świecie często się o tym zapomina, no bo przyszedł ten już kapitalizm, ludzie żyją w ciągłym pośpiechu, e, są uczeni przez telewizor, żeby gromadzić coraz więcej rzeczy, żeby e, chcieć i pragnąć, pożądać coraz więcej rzeczy, żeby mężczyźni pożądali kobiet, które nie istnieją tak naprawdę, które są efektem albo już teraz, tak jak w filmach w Transformers, przecież e, główna tam bohaterka była zrobiona komputerowo e, w dużej części, w gazetach kolorowych jest to efekt Photoshopa, więc e, uczy się nas, żebyśmy podążali za czymś, czego nigdy nie możemy mieć, żebyśmy cały czas byli głodni, cały czas, żebyśmy chcieli coraz więcej, coraz więcej i nie potrafili się cieszyć tym, co już mamy. A mi wydaje się, że najgłębszą wartością człowieka to jest właśnie pojęcie uczciwości wobec siebie samego, wobec innych ludzi i również w kwestiach takich jak biznes. Dlaczego? Ponieważ Wielokrotnie w twoim życiu może się zdarzyć, że stracisz coś, wielokrotnie w życiu mogą przychodzić wielkie doły, nie? Doły, które będą sprawiać, że już wydaje ci się, że nie ma z tego wyjścia, że twoje życie się zawaliło, że już y, jesteś nic nie wart czy nic nie warta. I w tych momentach właśnie pozostają twoje zasady moralne. Jeśli ty potrafisz w każdym momencie swojego życia podejść do lustra w toalecie, spojrzeć w to lustro, spojrzeć sobie w twarz i zobaczyć, że faktycznie tam jest ten człowiek, z którego jestem dumny, nie? Być może popełnił dużo błędów, ale na pewno ma te swoje zasady moralne, na pewno trzyma się dalej swoich najważniejszych tych pryncypiów, które sprawiają, że, że właśnie ma swój honor dalej, że może sobie spojrzeć w twarz. I popatrz teraz, jak to przekłada się na związki. Pierwszy w ogóle rodzaj w związkach uczciwości to jest ta uczciwość, która pojawia się na samym początku, yy, czyli na przykład na pierwszych randkach, na pierwszych spotkaniach. I bardzo często wtedy ludzie starają się grać kogoś, kim nie są. Czyli starają się grać jakąś inną postać. I każdy z nas, czy każda z nas to robi mniej lub bardziej, nie? Staramy się wypaść jak najlepiej, czy więc nie przychodzimy tam i nie mówimy na przykład o swoich wszystkich wadach, nie przedstawiamy siebie w najgorszym świetle, tylko raczej w drugą stronę. Staramy się yy, wypaść jak najlepiej, pokazać się od najlepszej strony, więc też troszeczkę udajemy po części, nie? Udajemy coś, no bo na co dzień tak się nie zachowujemy. Na co dzień siedzimy w domu, puszczamy bąki, yy, nie, nie, nie do końca jesteśmy ogarnięci i nie do końca zawsze mamy porządek, nie? Ale jak przychodzimy na randkę, to wszystko jest świetnie, elegancko, yy, <laughs> wszystko wygląda przepięknie i staramy się sami siebie idealizować. I, i to jest okej, to jest zupełnie normalne, że po prostu ludzie w, właśnie w jakichś ważnych, istotnych sytuacjach w swoim życiu starają się wypaść jak najlepiej. Problem pojawia się wtedy, kiedy zaczynamy kłamać. Problem pojawia się wtedy, kiedy ty zaczynasz na takiej randce zgrywać faktycznie kogoś, kim nie jesteś i później grasz cały czas tą rolę. E, zmieniasz swoje fakty dotyczące ciebie, mówisz, że jesteś wyższy niż w rzeczywistości, e, zakłamujesz pewne rzeczy. To jest niedobre, bo kłamstwo zawsze, tak jak się mówi, ma krótkie nogi i prędzej czy później to wyjdzie. Zwłaszcza ja zawsze brałem to pod uwagę w ten sposób, że okej, przychodząc na randkę z obcą dziewczyną, mógłbym nakłamać, mógłbym powiedzieć, że jestem prezesem wielkiej spółki P K N Orlen czy K G H M i tak dalej, naopowiadać nie wiadomo jakich farmazonów po to, żeby może spędzić z tą dziewczyną noc. Bez sensu to by było. Bo ja zawsze wychodziłem z założenia, że chcę, jak idę z kimś na randkę, to ta osoba potencjalnie może być moją przyjaciółką, może być moją dziewczyną, być może może być moją żoną w przyszłości. Więc nie chciałem, żeby później się okazało, że coś powiedziałem, coś zacząłem robić, zakłamywać w pewien sposób rzeczywistość i jak się zdarzy, że ta dziewczyna jest fantastyczna i się ze sobą zejdziemy, to będę musiał kontynuować to kłamstwo później do końca swojego życia. To by było bardzo męczące i na pewno nie sprawiłoby, że czułbyś się komfortowo czy dobrze. Więc to powinien być pierwszy powód w ogóle, że pamiętaj, że kłamstwo zawsze prędzej czy później wyjdzie na jaw. Prędzej czy później wyjdzie na jaw. Ktoś powie coś, coś się okaże, że jest zupełnie inaczej niż ty mówisz, albo nawet ciebie po prostu zaczną zjadać wyrzuty sumienia i będziesz chciał w końcu się uwolnić z tych kajdanów właśnie kłamstwa. Więc dlatego na randkach i na wszelkich tego typu pierwszych spotkaniach polecam po prostu, żeby być uczciwym. Oczywiście wypaść jak najlepiej, oczywiście starać się no, w odpowiedni sposób poderwać tą dziewczynę czy faceta, z którym jesteś na randce. Natomiast nie kłamać. Nie kłamać, bo to prędzej czy później wyjdzie i ma bardzo krótkie nogi, ma bardzo krótki, e, krótką możliwość istnienia tego typu kłamstwo. No a niestety w przypadku zwłaszcza, e, ja to widzę bardzo często u kobiet, jeśli ona widzi, że facet skłamał w jakiejś drobnej rzeczy, automatycznie cały czar pryska. Automatycznie ona sobie to, jak to się mówi, ekstrapoluje na wszystkie jego pozostałe działania. Jak powiedział, że jest na przykład dziesięć centymetrów niższy niż w rzeczywistości, czy wyższy niż w rzeczywistości, to prawdopodobnie też naściemniał mi z wiekiem, naściemniał mi pewnie z tym, kim jest, co robił w życiu, jakim jest człowiekiem. Nie ma sensu się z nim dalej spotykać. Zobaczysz, będzie się to działo przeciwko tobie, więc jeśli chcesz uniknąć tego typu sytuacji, uczciwość. Uczciwość, postaw na uczciwość, zobaczysz, na pewno na tym nie stracisz. Druga rzecz jest taka, żeby być e, e, uczciwym w związkach, ale już na późniejszych jego etapach. Czyli przede wszystkim uczciwość no, związana ze zdradą. Jeśli ty, popatrz się, znajdujesz sobie jakąś osobę, w, z którą chcesz spędzić albo jakiś fragment swojego życia, albo nawet całe życie, to bądź uczciwy wobec tej osoby. Dlaczego? Bo należy jej się po prostu ten szacunek. Szacunek z twojej strony, ponieważ ty jako facet masz być dżentelmenem. Masz być dżentelmenem i to ty masz być dżentelmenem nie dla, sie- dla siebie. Część facetów na przykład mówi, a bo mnie dziewczyny źle traktowały, to ja też będę je źle traktował. Nie, to nie ma działać na tej zasadzie. Dżentelmen nie dlatego jest dżentelmenem, bo go dobrze kobiety traktowały wcześniej, tylko on po prostu taki jest. On po prostu jest te, tego typu mężczyzną i nawet jak jakaś kobieta nie zachowuje się nieodpowiednio, to on dalej jest dżentelmenem. Dalej jest dżentelmenem, zrywa z nią kontakt, ale yy, nie, nie, nie będzie traktował jej w jakiś zły sposób. I popatrzcie teraz, co powoduje zdrada w twoim życiu? Przede wszystkim powoduje brak szacunku do samego czy samej siebie. Jeśli raz pokonujesz tą linię, że kogoś zdradzasz, raz y, oszukujesz kogoś, z kim byłeś czy byłaś w związku, to y, tracisz szacunek do samego siebie. Nie jest to dobry moment w życiu, nie jest to dobry moment później już na całe twoje życie. To jest jak raz z wzięciem heroiny. Weźmiesz ją raz, już zawsze będzie w tobie jakiś, jakiś fragment ćpuna. <laughs> Z jakiś fragment ćpuna. I tak samo jest tutaj. Będzie w tobie jakiś fragment, który bynajmniej nie będzie dobrze wpływał na twoją osobowość. Stracisz szacunek do samego siebie, co przełoży się później też na brak pewności siebie z twojej strony, ponieważ złamiesz swoje własne reguły. To wpłynie w ten sposób na ciebie. Jak to wpłynie na drugą osobę? No jak się nie dowie, no to nie wpłynie w żaden sposób, nie?
Jak to się mówi, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Problem jest w tym, że większość ludzi prędzej czy później będzie się chciała z tego uwolnić, bo naprawdę zdrada kogoś jest bardzo dużym ciężarem, ale przede wszystkim dla ciebie, jeśli ty to zrobisz. To jest ciężar dla ciebie i ty prędzej czy później będziesz chciał się powiedzieć tej osobie, już kurde, nieważne co się z tego wyjdzie, ale już nie mogę wytrzymać w tym kłamstwie, muszę tej osobie powiedzieć. Będziesz mieć takie podejście. To jest wtedy, uważam, bardzo zła rzecz, bo jeśli nie chcesz zakończyć tego związku, to niepotrzebnym jest, żeby swój błąd swoim błędem obarczać tą drugą osobę. Swoim błędem obarczać, nakładać na nią to cierpienie spowodowane tylko i wyłącznie przez ciebie, gdzie ta osoba nie zawiniła w żaden sposób. Lepiej nie mówić, jeśli chcesz kontynuować ten związek i tak dalej, zapomnij po prostu o tym, ty popełniłeś błąd, ale nie musisz tej osobie tak samo niszczyć życia. Ona może spędzić z tobą nawet całe życie, jeśli to była jakaś jedna chwilowa sytuacja, oczywiście nie, nie, nie zdradzasz zawodowo, e, jeśli to był jakiś jeden błąd, to po prostu zostaw to dla samego siebie i nie ma sensu zupełnie, żeby również dzielić się tym bierzmem, tym e, ciężarem z tą drugą osobą. Tą drugą osobą. Natomiast powtarzam jeszcze raz. Ja uważam, że facet, który zdradza na przykład swoją dziewczynę, jest po prostu frajerem. Nie potrafi sobie znaleźć takiej dziewczyny, która by mu odpowiadała. Jest niby w jakimś związku, to on sobie wybrał ten związek, a pomimo wszystko musi oszukiwać. Więc jeśli musi oszukiwać, to znaczy, że jest bardzo słaby, że nie potrafi znaleźć sobie takiej bombowej dziewczyny, która by mu wystarczała w stu procentach. Nie potrafi powstrzymać swoich pewnych odruchów, czy swoich pewnych e, żądz e, i w ten sposób właśnie e, no, no, Sam, sam okazuje się frajerem, więc postaraj się, żeby w swoim życiu tego nie robić. Ja tak jak mówię, jeśli już zrobisz, popełnisz jakiś błąd, to ten błąd ma pozostać z tobą. Nie masz prawa obarczać innych ludzi swoim błędem. Nie masz prawa krzywdzić innych ludzi. Tak wiele kobiet zostało skrzywdzonych właśnie przez to, bo dowiedziały się, czy no w ogóle wiadomo, że facet je zdradził, to już jest bardzo zła rzecz, ale niekoniecznie musiały się o tym dowiedzieć. Mogły później sobie dalej żyć, znaleźć innego i żyć e, dalej ze, ze swoim pozytywnym podejściem do związków, nie? Więc to uważam, to jest moje zdanie, w którym, w którym uważam po prostu, że nie powinno się zdradzać, a jeśli już ktoś popełni błąd, to niech sam sobie z tym radzi, niech sam trzyma ten ciężar po prostu na swoich barkach. Uczciwość w biznesie, czy odnośnie rzeczy różnych materialnych, powinna wynikać przede wszystkim po prostu ze zwykłego, najprostszego prawa własności. Że to, co ty masz, powinno być efektem twojej pracy, a nie tego, że ty komuś to ukradłeś, czy wykombinowałeś jakoś, że udało ci się to, e, to uzyskać. E, To przede wszystkim też jest znowu bardzo silnie powiązane z twoją pewnością siebie. Jeśli twoje dokonania i twoje sukcesy życiowe wynikają z twojej pracy, z twoich świadomych decyzji, z twoich świadomych działań, to naturalnie będzie to budować twoją pewność siebie. Jeśli wynikają z jakiegokolwiek oszustwa, jeśli wynikają z jakiegokolwiek e, momentu, w którym ktoś przez ciebie stracił po to, żebyś ty mógł zyskać i i, i nie chciał tego, nie, no bo wiadomo, jak grasz w pokera, to jest inna sytuacja. Natomiast ktoś przez ciebie stracił, żebyś ty mógł, ty mógł zyskać, to nie będzie budować twojej pewności siebie, co więcej, będzie ci jej odbierać. Będzie ci odbierać tą pewność siebie. To jest, tak jak mówię, każdy kij ma dwa końce i tutaj być może zarobisz trochę pieniędzy, ale stracisz szacunku tyle do siebie, że w summa summarum w okresie swojego życia zarobisz dużo mniej później. E, Najważniejsze jest to właśnie, żeby trzymać pewne zasady i reguły biznesowe, nawet wobec osób, które nie do końca są uczciwe, nawet wobec osób, które, które gdzieś tam widzisz, że tego kręgosłupa moralnego nie mają. E, Właśnie o to chodzi, żeby tą uczciwość trzymać dlatego, bo ty jesteś uczciwym człowiekiem, a nie dlatego, że ktoś na to zasłużył albo nie. Oczywiście, jeśli ktoś ciebie próbuje oszukać, powinien uzyskać odpowiedź dziesięć razy silniejszą, po to, żeby nie uczyć ludzi, że można tobie wchodzić na głowę. Natomiast e, jeśli to są sytuacje jakieś sporne i tak dalej, albo masz nawet możliwość, żeby coś uzyskać, ale w drodze właśnie jakiegoś oszustwa, nie polecam ci iść w tą stronę zupełnie, ponieważ e, zobaczysz, że tak naprawdę więcej złego wyniknie w, te, w twoim życiu z tej sytuacji niż dobrego. E, kolejna rzecz to jest to, że e, zawsze po drugiej stronie gdzieś, jeśli robisz jakiś biznes, jeśli działasz, działasz w finansach czy w biznesie, zawsze po drugiej stronie jest jakiś człowiek inny. Jest inny człowiek, który również przez to na przykład, że ty go oszukasz, to on coś traci. I nie tylko skrzywdzisz tego drugiego człowieka, ale również zyskujesz sobie wroga wtedy. I nawet jeśli bezpośrednio ten wróg nie odpowie właśnie atakiem, to możesz być pewien, ja wierzę w koncepcję karmy, więc możesz być pewien, że prędzej czy później wróci do ciebie po prostu to, to działanie. Ktoś dalej ciebie oszuka, być może jeszcze dziesięć razy, w dziesięć razy większej skali. Właśnie dlatego, bo ja wierzę po prostu, no w przyrodzie jest, jest pewna równowaga zawsze. I ja zauważyłem, że wszystko, co daję, po prostu do mnie prędzej czy później wraca ze spotęgowaną siłą. I to dotyczy zarówno tych rzeczy dobrych, jak i rzeczy złych. Więc staraj się po prostu, żeby właśnie mieć pełną spójność ze sobą samym. Jeśli masz regułę, tworzysz jakiś biznes, to nie możesz na przykład sprzedawać produktów, w które nie wierzysz. Wiesz, że jakiś produkt jest dziadostwem, to nie będziesz w stanie temu kogoś sprzedać. Chyba że już jesteś całkowicie cynicznym, po prostu zdegenerowanym człowiekiem, e, który sprzedałby fałszywą wodę w proszku e, na pustyni e, głodującym dzieciom. Jeśli nie jesteś takim człowiekiem, to nie dość, że nie będziesz w stanie prowadzić takiego biznesu, bo ludzie będą czuć to, że nie jesteś spójny z tym, co im sprzedajesz, będziesz niespójny z tym, co chcesz im zaproponować. Oni będą czuć, że coś tu nie gra, że coś tu nie jest tak, że mówisz jedno, ale twoja mowa ciała pokazuje coś innego. Więc dużo gorzej będzie tworzył się twój biznes, ale przede wszystkim ty nie będziesz mieć, mieć szacunku do samego siebie. Odbierzesz sobie tą rzecz w biznesie, która uważam jest najważniejsza, czyli właśnie satysfakcja z tego, co robisz. To satysfakcja sprawia, że człowiek jest w stanie siedzieć po piętnaście godzin dziennie w swoim biznesie i pracować po prostu z pełną pasją, władować w siebie jak najwięcej energii. To satysfakcja, bo później widzisz efekty swojej pracy. Widzisz, że dostarczyłeś fantastyczną wartość innym ludziom. Widzisz, że sprawiłeś, że ktoś jest szczęśliwy, że czyjeś życie jest łatwiejsze, że ktoś ma dużo radości właśnie z, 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 z powodu twojej firmy, albo rozwiązałeś jakiś jego problem, zrzuciłeś jakiś, e, jakiś ciężar po prostu z jego życia. I wtedy właśnie odczuwasz tą satysfakcję. To jest najpiękniejsze, co może być. To jest najpiękniejsza rzecz, jaką możesz mieć w swoim życiu. Ja widziałem to wielokrotnie. Nawet handlując pewnymi rzeczami. Kiedy handlowałem, handlowałem rzeczami, w które wierzę. W coś, co uważałem, że jest dobrej jakości, że ludzie są zadowoleni, faktycznie byli zadowoleni i dlatego zarabiałem pieniądze. E, jeśli organizowałem imprezy, to widziałem tych wspaniałych ludzi, którzy się cieszyli, bawili się, e, którzy, którzy e, no, byli szczęśliwi dzięki temu, że mogą być w tym miejscu. Kiedy szkoliłem ludzi, to widziałem ich efekty i widziałem zmiany w ich życiu. To już jest satysfakcja no, nieporównywalna z niczym. Kiedy pisałem książki, również dostawałem listy, maile od ludzi, do dzisiaj zresztą dostaję, którzy dzięki temu właśnie zmienili swoje życie, więc to jest, uważam, najważniejsza rzecz w biznesie. Pieniądze są jakimś dodatkiem. Twoje jakieś osiągnięcia, sukcesy uważam, że są dodatkiem, ale najważniejsza jest satysfakcja z tego, co robisz. Jeśli twój biznes to jest coś, z tego, z czego jesteś dumny, możesz wyjść do ludzi, możesz stanąć przed swoimi klientami i spojrzeć im w oczy, zobaczyć wdzięczność w ich oczach i nie musisz się z niczym kryć, nie musisz uciekać, nie musisz się chować. Jeśli tak wygląda właśnie prowadzenie biznesu przez ciebie, to zobaczysz, że ten biznes ma stuprocentowe szanse powodzenia. <clears throat> Bo <clears throat> odczuwając właśnie taką satysfakcję, ty będziesz miał na tyle energii zwrotnej, że będziesz w stanie przechodzić właśnie przez wszystkie przeszkody, dołki, które będą się zdarzać oczywiście gdzieś na drodze całego twojego biznesu. Będziesz w stanie przez nie przechodzić, pokonywać je właśnie dlatego, bo będziesz wiedzieć, że to, co robisz, jest dobre, że to, co robisz, jest spójne z tobą, że to, co robisz, jest faktycznie wartością, którą dostarczasz ludziom. I wtedy pieniądze, które dostajesz w zamian, wiesz, że zarobiłeś uczciwie, zarobiłeś właśnie w ten sposób, ponieważ robiłeś coś, co jest wartościowe, spójne z tobą i wierzysz w to w stu procentach, że to jest coś dobrego, nie? Trzecia rzecz, gdzie właśnie ja cenię sobie bardzo uczciwość, to jest uczciwość wobec samego siebie. Zauważ, ja często opowiadam na webinarach, kiedy mówię o temacie pewności siebie, że pewność siebie to jest tak naprawdę zaufanie do samego siebie. To jest zaufanie do samego siebie. I można to odnieść tak, jakbyś miał na przykład znajomego i w momencie będziesz mu ufać wtedy, kiedy ta osoba będzie uczciwa wobec ciebie, jeśli nie będzie cię oszukiwać, jeśli będzie ci pomagać, będzie stać po twojej stronie, no to wtedy ufasz takiemu przyjacielowi, nie? I tak samo wobec siebie. Jeśli ty będziesz osobą, która potrafi dotrzymywać danych, dotrzymywać danych sobie obietnic, czyli trzymać się własnych decyzji, trzymać się własnych postawionych celów, własny, własnych jakichś przekonań, własnych zasad, to będziesz automatycznie nabywać zaufania do samego siebie. I tutaj trzeba ufać sobie, moi drodzy, zarówno w sytuacjach złych, jak i dobrych. Trzeba być obiektywnym sędzią wobec siebie, a nie surowym sędzią. Wiele osób patrzy właśnie na siebie e, z perspektywy albo zbyt dobrej, albo z perspektywy zbyt złej. Czyli patrzą albo na siebie w kategorii, ale jestem debil, a jestem głupek, nic mi nie wychodzi, do niczego się nie nadaje. Wtedy są swoim surowym sędzią. I wtedy powtarzają sobie cały czas słowa, które, słowa, które wchodzą w ich podświadomość i później no, sterują ich życiem. Sprawiają, że ich życie wygląda właśnie jak życie głupka i nieudacznika.
Natomiast z drugiej strony ktoś może być zbyt pobłażliwą sędzią dla siebie. Siedzi na kanapie, nic nie robi cały dzień, ogląda telewizję, je chipsy, gra, gra na komputerze i mówi sobie, że wszystko jest w porządku. No oczywiście w końcu ten sędzia kiedyś zostanie zwolniony, dojdzie do głosu twój rozsądek i twoja prawdziwa y, osobowość i ci powie w końcu: chłopie, zmarnowałeś dziesięć lat swojego życia, coś ty zrobił, nie? Więc do takiej sytuacji też nie wolno doprowadzać. Trzeba być swoim przyjacielem. A jak działa przyjaciel? Przyjaciel działa tak, że jeśli coś robisz dobrze, to cię wspiera, mówi: dawaj stary, dasz radę, jeszcze ciśnij, jeszcze dobrze robisz, idź dalej, jestem po twojej stronie, nie? W ten sposób działa przyjaciel. Jak działa wróg? No wróg ci mówi, e, nic, nic nie jesteś gnidą, nic nie wart, w ogóle nieudacznik, beznadzieja. Tak działa wróg. A jak działa właśnie dobry przyjaciel? Dobry przyjaciel działa tak, że w tych złych sytuacjach on ci powie, co jest nie tak. Powie ci: stary, weź się ogarnij, w ogóle marnujesz swoje życie. Wstawaj z tej kanapy, rusz dupę, bo trzeba zacząć działać, piękne rzeczy na ciebie czekają. To jest przyjaciel. I takim przyjacielem wobec siebie powinieneś być. Więc powinieneś obiektywnie zawsze oceniać to, w jaki sposób działasz i prowadzisz swoje życie. Jeśli prowadzisz je w zgodzie ze swoimi marzeniami, jeśli prowadzisz je w zgodzie z e, tym, jaka jest twoja prawdziwa natura, twoja osobowość, że chcesz na przykład coś osiągnąć w życiu, chcesz coś robić i faktycznie to robisz, to wtedy no, jesteś w stu procentach uczciwy wobec siebie. Uczciwie wykonujesz pracę wobec samego siebie, pracę w swoim życiu właśnie, żeby stać się tym człowiekiem, którym chcesz się stać, żeby stworzyć życie takie, jakim chcesz yy, żyć i jakim chcesz podążać. Wtedy jesteś człowiekiem uczciwym i równocześnie nabywasz pewności siebie, bo jesteś pewny siebie. Uczciwy wobec siebie samego. To są rzeczy nierozerwalnie ze sobą połączone. Więc jeśli brakuje ci właśnie teraz pewności siebie w twoim życiu, być może jest to też efektem po części właśnie jakiejś nieuczciwości, czy to w relacjach z innymi ludźmi, czy to w relacjach gdzieś w biznesie, czy to w relacjach wobec samego czy samej siebie. Warto się nad tym zastanowić, warto popracować nad tym tematem. To nie jest tak, że jak człowiek coś zawalił w swoim życiu, to już nigdy nie dostanie szansy. Jako ludzie popełniamy cały czas błędy. Nie ma ludzi idealnych. Popełniamy tych błędów mnóstwo. Popełniamy ich dziesiątki, setki ee, przez całe swoje życie i podnosimy się i potrafimy podkulić ogon, pokazać troszkę pokory i iść dalej w tym swoim życiu. O to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi, żeby e, umieć <clears throat> też y, wybaczyć sobie samemu, nie? Wybaczyć sobie samemu, na tym też to polega. Ludzie nie są idealni. Ja sam jako dawniej perfekcjonista miałem problem z tym, żeby zaakceptować wady innych ludzi. Jeśli jakiś przyjaciel zawiódł moje, moje zaufanie, to od razu go skreślałem. Jeśli z jakąś dziewczyną się raz pokłóciłem, od razu ją skreślałem. Miałem takie podejście, bo oczekiwałem właśnie perfekcjonizmu od samego siebie i od całego świata dookoła. Niestety świat nie jest idealny. Ja sam popełniłem mnóstwo błędów w swoim życiu. Eee, na pewno też skrzywdziłem kogoś gdzieś po drodze nieświadomie, bo, bo nigdy świadomie się te, tego nie robiłem. Na pewno y, ktoś mógłby mi coś zarzucić, nie?
że coś zrobiłem nie tak, jak powinienem i popełniłem te błędy i tak samo ludzie dookoła mnie też popełniają cały czas błędy i musiałem się nauczyć tego w życiu, żeby akceptować to, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, nie? Że popełniamy cały czas błędy i jeśli potrafimy właśnie wykazać pokorę, jeśli potrafimy, chcemy komuś zadośćuczynić, kogoś oszukałeś, to okej, przyjdź do tej osoby, przeproś ją, powiedz jej, co zrobiłeś. Oczywiście nie w przypadku zdrady, żeby to nie powodowało traumy drugiego człowieka. No ale jeśli w jakichś innych sytuacjach, czy biznesowych, czy coś takiego, zadośćuczyń, oddaj tej osobie pieniądze, zobaczysz, że być może będzie w stanie ci wybaczyć, ale na pewno ty wybaczysz sobie w tej sytuacji, bo będziesz nabywać spójności. To jest też bardzo ważna rzecz, o której w sumie nie planowałem mówić, ale właśnie to, żeby nauczyć się też z drugiej strony wybaczać innym ludziom pewne rzeczy. Niekoniecznie oni muszą dalej być w twoim życiu, ale samo, sam proces wybaczania, wybaczenia komuś, e, jakiejś krzywdy, która, która ciebie dotknęła z powodu tej osoby, sam ten proces uzdrawia cie, ciebie tak naprawdę, uzdrawia twój, twoje samopoczucie, ciebie, ponieważ już nie żyjesz z, tą, z tym poczuciem winy, już nie żyjesz z tym poczuciem krzywdy. Zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby naprawić swoje błędy. No, to już czy ktoś ci wybaczy, czy nie, to już jest jego sprawa. Więc moi drodzy, dzisiaj był bardziej taki głęboki odcinek i na temat rozmyślań, ale to tak na początek, bo znowu wracamy z regularnymi filmami. Przypominam wam serdecznie, kochani, że tylko dlatego ten kanał jest w stanie funkcjonować i tylko dlatego mamy tutaj prawie już, chyba są prawie cztery miliony wyświetleń naszych filmów, czy ponad cztery miliony, nie patrzyłem ostatnio. Właśnie dlatego, bo wy wspomagacie naszą pracę. I mam prośbę do ciebie jako naszego widza, jeśli spodoba ci się jakikolwiek film, na przykład ten, który teraz oglądasz, daj łapkę w górę, wpisz jakikolwiek komentarz, subskrybuj nasz kanał i również udostępnij ten film swoim znajomym. Te cztery rzeczy możesz zrobić i one sprawią, że wtedy YouTube będzie nasz film wyświetlał większej ilości osób. YouTube patrzy na te rzeczy, na łapki w górę czy w dół, to raczej nie ma znaczenia, na ilość komentarzy i na ilość subskrypcji na danym kanale. Jeśli te liczby są wysokie, to wtedy film znaczy, że jest fajny, czyli wyświetlany jest większej ilości osób. Dlatego niektóre filmy na naszym kanale mają po sto tysięcy wyświetleń, a niektóre mają trzy tysiące. To zależy tylko i wyłącznie od was, więc jeśli doceniasz tą naszą pracę tutaj, no to też możesz poświęcić te po prostu dosłownie kilka sekund, klik, klik, klik i już sprawa załatwiona, a dla nas to dużo będzie znaczyć naprawdę, zwłaszcza wobec właśnie takich widzów jak ty, którzy lubią nasz kanał, którzy tutaj oglądają nasze filmy. Więc to taka mała prośba z mojej strony. Oczywiście też zapraszam cię, żebyś sobie wszedł na wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l. Tam znajdziesz za darmo pierwsze trzy dni programu Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Sprawdź, co tam jest. W drugim dniu bardzo ważne ćwiczenie, bardzo wartościowe właśnie, jak odkryć swoje marzenia, jak odkryć to, do czego chcemy dojść, swoje cele. Masz to od nas za darmo całkowicie, możesz teraz wejść, zalogować się, zarejestrować i, i dostać te trzy pierwsze dni za darmo. No, a mi nie pozostaje nic więcej niż jeszcze podsumować ten dzisiejszy odcinek, e, czyli gorąco Cię zachęcić właśnie do uczciwości wobec innych ludzi w biznesie i również wobec siebie samego, e, do, do wybaczania innym ludziom, do tego, żeby pracować przede wszystkim nad swoim zdrowiem psychicznym, ale nie zdrowiem psychicznym pod, e, w, w rozumieniu takim, jak rozumieją to psychiatrzy, e, tylko nad zdrowiem po prostu swoim duchowym nawet można by powiedzieć, nie? Nad tym po prostu, żebyś czuł się jako spójna ze sobą osoba, osoba, która nie ma sobie nic do zarzucenia, e, która nikogo nie krzywdzi, a jeśli gdzieś po drodze się potknie, to stara się to wynagrodzić tej osobie w jaki, w jaki, jak tylko potrafi, nie? Zobaczysz, że będzie ci wtedy łatwiej iść przez życie. Zobaczysz, że wtedy będziesz mieć dużo lepszą pewność siebie, będziesz mieć dużo łatwiejsze życie, dużo fajniejsze życie i też będzie ci się dużo lepiej funkcjonowało właśnie w środowisku innych ludzi. Więc ja dziękuję ci na dzisiaj. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!